Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, przede wszystkim gratulacje dla wszystkich zaangażowanych w operację wojskową, w operację obronną. Gratuluję szefom najważniejszych instytucji państwowych współpracy prawidłowej. I na tym, obawiam się, gratulacje należałoby zakończyć, bowiem nie jest czas na poklepywanie się po plecach. Czas jest na to, żeby umiejscowić ten atak we właściwym kontekście. A tym kontekstem jest brak wystarczającego przygotowania naszego państwa na tego rodzaju ataki. Przypomnijmy doniesienia tylko z lipca i września tego roku. Dowiedzieliśmy się z mediów, z publikacji w lipcu i wrześniu, że system antydronowy zakupiony przez poprzedni rząd, Sky Control, nie jest rozwijany, nie jest modernizowany, że Rada Modernizacji Technicznej Sił Zbrojnych wstrzymała jego modernizację, a teraz słyszymy, że nie jest nawet rozmieszczony na granicy. Domagamy się odpowiedzi na pytanie, dlaczego. Dowiedzieliśmy się w sierpniu, że nowy system antydronowy, kompleksowy, który miał być budowany w ramach obrony przeciwlotniczej, o której mówił pan minister, system KINMA, został wstrzymany i w ogóle nie jest realizowany z powodu braku środków. Dowiedzieliśmy się, że system Barbara aerostatów rozpoznawczych, pan minister sam to w swoim wystąpieniu potwierdził, składa się zaledwie z 4 balonów. To jest nic. Dowiedzieliśmy się także, że specyfikacja systemu antydronowego, który ma zamówić Straż Graniczna, jest tak napisana, że dziwnym trafem spełnia ją tylko jedna izraelska firma. Myślę, że jest dobry dzień na to, żeby do tych informacji się odnieść i wyjaśnić, dlaczego Polska nie dysponuje właściwie żadnym operacyjnie działającym systemem antydronowym. Oczywiście wspaniale, że pomogli nam sojusznicy. Duże podziękowania dla europejskich sojuszników w szczególności, którzy byli zaangażowani w tę całą operację. Także dzisiaj tutaj nawet na galerii był przez chwilę ambasador Czech. Czesi również wykazują solidarność, wysyłając nam śmigłowce do wsparcia. To wszystko bardzo dobrze. Natomiast jeżeli tego typu ataki będą ponawiane, ataki służące testowaniu sposobu działania nas, naszych sojuszników, używaniu uzbrojenia, działaniu radarów, to musimy sobie zadać pytanie, z czego my i z czego sojusznicy będziemy strzelać i do czego dokładnie będziemy strzelać. I tutaj uważam, że dokładne odpowiedzi powinny być także w parlamencie udzielone, a więc zadam parę pytań i zachęcam posłów obozu rządzącego, żeby również wsłuchali się w te pytania. A więc po pierwsze, ile było faktycznie wśród tych kilkunastu znalezionych już w tej chwili obiektów latających, faktycznych dronów bojowych? Pierwotnie media podawały, że to były szahedy, niebezpieczne faktycznie drony. Wszyscy jesteśmy ostrzegani przed dezinformacją, więc wystrzegajmy się jej. Ile było faktycznie szahedów, a ile było styropianowych wabików udających szahedy? Ile dronów lub obiektów latających opuściło nasze terytorium i ile z tych, które opuściły, to były wabiki, a ile to były faktyczne drony bojowe?
Czy te, które opuściły, to były drony bojowe? Jaki obiekt spowodował zniszczenie tego domu na Lubelszczyźnie? Myślę, że jego nazwa powinna paść, bo zapewne został znaleziony. Następne pytanie. Czy Rzeczpospolita przy swoich systemach radiolokacyjnych obecnie ma zdolność odróżniania wabików od dronów bojowych? Czy natowscy sojusznicy mają zdolność odróżniania styropianowych wabików kosztujących parę tysięcy dolarów czy euro od dronów bojowych kosztujących parę dziesiąt tysięcy? Czy przy kolejnych takich atakach będziemy do styropianowych wabików strzelać rakietami z poderwanych sojuszniczych samolotów F-35 i co na to nasi sojusznicy? I z czego wynika milczenie naszych amerykańskich sojuszników wobec tego ataku? Bardzo prosiłbym o udzielenie odpowiedzi na te pytania, bowiem dotykają one istoty naszych zdolności obronnych i istoty naszych relacji sojuszniczych. Jestem, szczerze powiedziawszy, zdumiony w tym, że od wczoraj trwa spektakl wzajemnych pochwał, wzajemnego gratulowania sobie w sytuacji, gdy także w sektorze cywilnym systemy ostrzegania ludności nie zadziałały prawidłowo. Widać rażący brak koordynacji pomiędzy strukturami wojskowymi i cywilnymi. Rządowe Centrum Bezpieczeństwa reagowało z wielogodzinnym opóźnieniem. Informacje nie były prawidłowo przekazywane. To parlament jest miejscem, gdzie należy te rzeczy wyjaśnić. Jeżeli pan, panie pośle, i wy tutaj z koalicji rządzącej uważacie, że to, co się wydarzyło, jest dobrą okazją, żeby się poklepać po plecach, to głęboko się mylicie. My tu jesteśmy od tego, żeby patrzeć władzy na ręce, żeby w interesie obywateli punktować zaniedbania, wątpliwości i podnosić jakość naszych zdolności obronnych.
Pan poseł Adrian, dziękuję bardzo.
Tego się domagamy. Te zdolności obronne mają być budowane, a nie pudrowane. Dziękuję bardzo.
Pan poseł Adrian Zandberg.
Panie Marszałku,
Panie pośle Śliwka, proszę w trakcie debaty nie zabierać głosu, bo to nie jest ten moment. Pan, jeżeli chce, to proszę się zapisać. Proszę bardzo. Proszę bardzo, panie pośle.
Panie Marszałku, panie premierze, panie ministrze,
Spokojnie, spokojnie, proszę tu nie
panowie generałowie. No tak to już jest, panie marszałku, że jednym pan nie daje zdania skończyć, a drugim pan daje bez umiaru mówić. Natomiast dzisiaj miałem nadzieję na jakąś dyskusję, która przybliżyłaby nas do rozwiązania tajemnic dnia wczorajszego. Mieliśmy tu Donalda Tuska, który w swoim przemówieniu mówił o tym, żeby nie atakować Zachodu, bo mamy na wschodzie wroga. Mieliśmy tutaj mówienie o dezinformacji, wrzasku publicznym, dezinformacja, rosyjska agentura ONUC i tak dalej, i tak dalej.
A dziś dowiedzieliśmy się, proszę państwa, że Donald Tusk wczoraj dezinformował nas tu wszystkich, ponieważ powiedział, że pierwszy raz się zdarzyło, że drony przyleciały ze strony białoruskiej, a przyleciały z białoruskiej i ukraińskiej. Dzisiaj to powiedział pan premier, za co bardzo dziękuję. Także panie Donaldzie Tusk, proszę nie siać dezinformacji. I proszę państwa, dalej idąc. Boli, boli, kłamczuszki. Więc to jest tak, proszę państwa, że... Panie marszałku, proszę uciszyć tych ludzi. No. Proszę państwa, drony to jest bardzo temat groźny, bo prosty, nisko lecący, radary go ledwo widzą i to jest problem dla nas wszystkich. Otóż cały sukces i te wasze dziękczynne przemówienia dotyczyły dzisiaj jedynie tego, że na 20 dronów, 19 dronów, 2 zestrzelono, czy tam 4. Jeżeli to jest sukces, to ja naprawdę dziękuję. Winszuję sukcesów. Gdyby ich było 400, to proszę sobie to pomnożyć, wyjdzie wam wskaźnik, jakich mało na świecie. Tak więc myślę sobie, że dzisiaj wszyscy jesteśmy w trudnej sytuacji, bo nie potrafimy odpowiedzieć sobie na pytanie, jak to zrobić. Otóż pan generał powiedział, że Białorusini nas uprzedzili o lecących dronach. Czy to prawda, panie generale? Prawda. Czy Ukraińcy nas ostrzegli? No to powiem, że trzeba im podziękować, dlatego że powiem, dlaczego pytam, bo jeden z polityków Platformy Obywatelskiej powiedział, że tylko idiota jest to w stanie wymyśleć. Tak więc, proszę państwa, dzisiaj mamy do czynienia z walką o nasze umysły, a nie o to, co się wczoraj stało. Dzisiaj wykorzystuje się to ohydnie w sposób polityczny. I szczerze powiem, że pytania, ponieważ za chwilę będziemy na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego, ja dodatkowe pytania, szczegółowe w tej sprawie zadam, bo ich jest bardzo wiele. I na te wiele pytań musimy odpowiedzieć bez względu na to, czy to Platformie Obywatelskiej się podoba, czy nie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Włodzimierz Skalik przedstawi stanowisko koła Konfederacja Korony Polskiej.
Panie Marszałku, Panie Premierze, Panowie Generałowie, Wysoka Izbo. Wydarzenia nocy ubiegłej potwierdzają, że Polska nie posiada systemu obrony przeciwdronowej. To fakt. Choć wydajemy na obronność co roku setki miliardów złotych, do tej pory Wojsko Polskie nie zostało wyposażone w system wykrywania i zwalczania dronów, który relatywnie nie jest wcale aż taki drogi. W związku z tym domagamy się Pilnej inwestycji w taki system. Szybko, sprawnie. Jako lotnik byłem uczony, jako instruktor lotniczy uczyłem innych, że w trudnych sytuacjach po pierwsze należy zachować spokój i starać się z zimną głową ją ocenić. Tego samego oczekiwałbym od premiera oraz członków rządu. Niestety zamiast chłodnej analizy, uczciwej oceny sytuacji mamy wywoływanie psychozy. W czasie wczorajszego sejmowego wystąpienia premier, który choć zapewne wiedział, to nie powiedział, że informacja o nadlatujących dronach została dostarczona przez Ministerstwo Obrony Białorusi. Generał Kukuła przed chwilą to potwierdził. Ta niezwykle istotna okoliczność nie pasowała premierowi wczoraj do prezentowanego nam obrazu. Rozgrzane rządowe głowy próbowało wczoraj do południa studzić za pośrednictwem agencji Reutera NATO, publikując komunikat. NATO nie traktuje wtargnięcia rosyjskich dronów na terytorium Polski jako atak. Także, panie marszałku Krzysztofie Bosak, było stanowisko NATO. Rozsądek wykazał szef Ministerstwa Spraw Zagranicznych Litwy, który wczoraj dla tej samej agencji powiedział: nie ma dowodów na celowy lot rosyjskich dronów do Polski. Należy pamiętać też o niedawnej wypowiedzi eksprezydenta Andrzeja Dudy, który potwierdził w czasie jego prezydentury Ukraina podejmowała intensywne działania, by wciągnąć Polskę do wojny. W tym kontekście szczególnego znaczenia nabierają słowa generała Bogusława Samola, który całkiem niedawno, odnosząc się krytycznie do działania Wielkiej Brytanii, Francji i Niemiec wobec Polski, powiedział: jesteśmy traktowani jako kraj buforowy, zaś nasi żołnierze jak mięso armatnie. W Sejmie psychoza przynosi efekty. Ustawa pomocowa Ukraińcom przechodzi gładko jak po maśle. Wczoraj słyszeliśmy co rusz, no po dzisiejszej nocy, jakżeż inaczej działamy, szykujemy ustawę Ukraińcom. Pod jej wpływem prawdopodobnie prezydent Nawrocki również skapituluje. To niestety polityczne złoto dla rządu Donalda Tuska. My nie jesteśmy partią pacyfistów i zapraszamy na marsz Polska za pokojem, który odbędzie się 21 września o godzinie 15.
Dziękujemy. Dziękuję bardzo. Głos zabierze pan poseł Gomoła, poseł niezrzeszony.
Zapraszam, Rondo Dmowskiego w Warszawie.
Bardzo proszę, panie pośle.
Panie Marszałku, panie premierze. Krótko. Pierwsze pytanie. Dlaczego zawieszono program w Radwarze produkcji laseru, gdzie już o mocy 10 kW, gdzie były już na szóstym stopniu gotowości technologicznej, czyli były realne strącenia, cena kilka złotych w kilka sekund. Od 2 lat program jest absolutnie zawieszony. Drugie. Ile środków obrony przeciwlotniczej posiadają wszystkie brygady na ścianie wschodniej? I nie mówię tutaj o tych, które są w etacie, tylko które są w koszarach. I tak samo, czy mają jakieś systemy antydronowe w koszarach. Trzecia rzecz. 2 tygodnie temu złożyłem interpelację, w której mówiłem, pytałem się, mamy ponad 70 elektrociepłowni i ciepłowni. Czy jest realna ochrona dla tych obiektów? Nie mówię o Petrochemii Płockiej. Dziękuję bardzo.
Panie Marszałku, panie premierze, Wysoka Izbo, pan premier pozwolił sobie zarysować taką szeroką perspektywę, więc skorzystam z tej okazji i wspomnę o wydarzeniu mającym znaczenie dla bezpieczeństwa Polski. Prezydent Trump polecił znieść sankcje nałożone przez Stany Zjednoczone na Białoruś. Konkretnie chodzi o sankcje nałożone na białoruskie linie lotnicze Belavia. Amerykańscy oficjele mówią o potrzebie reaktywacji ambasady w Mińsku. Właśnie ambasador Stanów Zjednoczonych w Wilnie informuje, że prezydent Łukaszenka podjął decyzję o zwolnieniu ponad 50 więźniów, w tym dwóch Polaków. Panie premierze, jak widać, eskalacja nie jest jedyną opcją. Czy Polska jest gotowa, podobnie jak administracja naszego największego sojusznika, ocieplać relacje z Mińskiem? Dziękuję bardzo.
Pan poseł
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Szanowny Panie Premierze. Czasu mało, więc będę precyzyjny. Wiem, że kilkanaście dronów wleciało na terytorium Polski. Skupię się na tym, na czym powinna dyskusja się skupić. Kilkanaście wleciało, spadło, kilka zostało zestrzelonych. Pytanie, dlaczego nie wszystkie zostały zestrzelone, czy uznano, że ta część, która nie została zestrzelona, jest niegroźna i dlaczego taką decyzję podjęto? Drugie, proszę o precyzyjne stanowisko Ministerstwa Obrony Narodowej. Pojawiły się wiele sprzecznych informacji, z jakiego terytorium te drony przyleciały do Polski, czy wiemy dokładnie, czy to było tylko z terenu Białorusi, czy również z Białorusi i Ukrainy. I trzecie pytanie, również proszę o stanowisko MON-u. Czy to prawda? Jeśli tak, to dlaczego w Polsce jest rozpoczęta, ale nie kontynuowana budowa systemu antydronowego? Wydaje się to, jeśli to prawda, wydaje się to być może finansowo nieuzasadnione, chyba że Ministerstwo Obrony Narodowej ma inną wizję, inny pomysł na to, żeby znaleźć inny sposób na zapewnienie Polakom bezpieczeństwa.
Pan poseł Andrzej Śliwka, 1 minuta.
Dziękuję.